Szanowni Państwo, bandycka YouTube'a wcale nie jest taka bandycka, ponieważ wygraliśmy nasz kanał, ten, który właśnie oglądacie, tak, Inba wciąż trwa, ten, który, mam nadzieję, macie zasubskrybowany, wygrał w konkursie fajności na YouTubie i wygraliśmy pierwsze miejsce, jesteśmy oficjalnie najlepszym kanałem na YouTubie. Pewnie nam nie wierzycie, ale dzięki temu materiałowi filmowemu udowadniamy, że to jest prawda. Proszę bardzo. No, mówiłam. Mówiłam. Czy coś, doktorze, masz do powiedzenia w tej sprawie?
Jesteśmy. Też postaraliśmy się. 30% siebie całe daliśmy.
Więc następnym razem to zdobędziemy, w ogóle cały YouTube zdobędziemy. Już nie jakieś tam pierwsze miejsce, jak się na 100% postaramy. Ale nam się nie chce, bo może już nie jest tak gorąco jak wcześniej, ale trochę ciągle jest. Dziękuję.